Pośpiesz się, człowiek. Moja psiapsi pewnie już czeka. Człowiek! Otwórz, aż taka chuda nie jestem. Cześć. Hejka! Jak ci się podoba moja nowa posesja? Ale klasa. Kochana, ty to masz dobrze. Dawaj, oprowadzę cię. Chodź, Makarenka, chodź, kochanie, cię odepnę. A to co? Psikasso. Piękne, co? Ale kolory, jak żywe. Stara, a teraz patrz na to. To jest więcej miejsca niż na dworze. No, możesz mieć rację, ale w sumie wiesz. Na dworze pies może, a w domu broń Boże. Hej, kochana, ale masz szałowe wdzięko? Ty też. Podkreśla ci kolor sierści. A wiesz, jak się chłopaki oglądają? Widziałaś ostatnio kami? Nie widziałam. To dobrze się składa, bo ja słyszałam, że ona ostatnio wąchała się. Nie zgadniesz z kim? Gadaj! Z ramenem! Nie! Z moim psiamurajem? Twoim? Od kiedy? Nawet na randce nie byli. A ramena to każda by chciała. Kiedy byłaś na paznokciach ostatnio? Czemu? Kochana, idźcie do weta i ogarnij ten odrost. Aż tak źle? No ja bym tak z domu nie wyszła. Ty, małpo! Cofnij to! Cofnij to! Na cofnij! Nie, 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 nie! Unik! Fatel! Cofnij! Dobra! Cofam! No! A widziałaś, jak ta się spasła? Roztyła się, że daj spokój! Pewnie ma złą karmę! Albo jest leniwa. To co? Kiedy się umawiamy na jakąś. karmę z palenką? Musisz mi pomóc! Ramen musi być mój! Chyba mam pomysł!

Zobaczcie, co dla was mam. Mniam, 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 mniam. Ty może nie żyj tak, bo się upasiasz i ramen cię już nigdy nie zechce. Jedzenie jest lepsze od facetów. Co racja, to prawda. A słyszałaś, że te małą kiki wzięli do fryzjera i. I co? Miała tylko grzywkę podciąć, i wiesz co? Co? Podcięli jej za dużo grzywki? Kochana, na spacery teraz budzi człowieka przed wschodem słońca, żeby wychodzili jak nikt nie widzi. A co to tu tak? Czy to zapach gutka? Nie, tak, nie. Tutaj też go czuję, był tu. Matko pieska, wpadł na chwilę ze swoim człowiekiem. Jesteś martwa dla mnie. Do niczego nie doszło. A nie ciśnie cię to w dzianko? Nie, no kochana, słuchaj, to jest pierwsza klasa ciuch. A to fajnie, bo ja raz miałam podobne, ale mnie cisnęło. No, ten też ciśnie. To czemu nosisz? No wiesz, chcesz być piękna, to cierp. Przyznaj się, po prostu ci ciepło. Bla, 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 bla. Hejka, jeśli Wam się podobało, zostawcie subika. I dajcie łapkę w górę.